Dr. Alice Weidel, a prominent political figure. Szanowny panie prezydencie, szanowna pani kanclerz, szanowni państwo. To było fenomenalne widowisko. Nie wiem, czy Angela Merkel nadal należy do CDU-CSU? Jakoś tego nie zauważyłem, a przypomnę, że to była CDU. Angela Merkel, która pozwoliła lewicowemu premierowi zostać prezydentem Turyngii. To jest jej zasługa. I właśnie dlatego mają takie wyniki w sondażach, jakie mają obecnie. Pani ostatnia kadencja, pani Merkel, była dla Niemiec okresem przyspieszonego upadku. Pani następca odziedziczy kraj wymagający naprawy. Kraj, który jest niepewny i podzielony. Kraj, którego reprezentanci lubują się w roli moralnych nauczycieli, ale w sytuacjach kryzysowych nieudolnie zawodzą i ponoszą porażkę wobec konkretnych wyzwań. Kraj, którego dobrobyt eroduje i który w bezprecedensowy sposób marnotrawi i rozdaje swoje zasoby. Za sprawą Funduszu Odbudowy po koronawirusie ostatecznie wydaliście niemieckich podatników na pastwę Unii, zadłużenia i transferów. Zalew pieniędzy przez EBC dotarł już do rosnącej inflacji cen konsumpcyjnych. W połączeniu z manipulowanymi zerowymi i ujemnymi stopami procentowymi oznacza to zorganizowane masowe zubożenie obywateli, skutkujące coroczną utratą setek miliardów dobrobytu. Każdy odczuwa to na swoim koncie, które nie przynosi już odsetek oraz poprzez utratę siły nabywczej. Niemcy zajmują w UE miejsce przegranych zarówno pod względem majątku prywatnego, jak i poziomu emerytur. Zamiast zreformować system emerytalny w sposób odporny na zmiany demograficzne, składają niepokryte obietnice płatnicze dotyczące tego, jak ma to wyglądać po 2030 roku, gdy wyż demograficzny przejdzie na emeryturę. Na to nie mają żadnego planu. Za to mamy najwyższy poziom zadłużenia w naszej powojennej historii. Po półtora roku polityki zadłużenia związanej z koronawirusem jawny dług publiczny wzrósł aż o 10 punktów procentowych. Z 60 do 70% PKB. Wraz z ukrytym długiem publicznym wynikającym z luki zrównoważenia to 440% produktu krajowego brutto, czyli 14,7 biliona euro. Pański wicekanclerz i koalicyjny partner Olaf Scholz jako minister finansów ponosi główną odpowiedzialność za tę górę długów. A pan Scholz dużo mówi o szacunku, ale mało szacunku okazuje ciężko pracującym, zwykłym ludziom, którzy codziennie wstają, jadą do pracy, wychowują dzieci i są za to nieustannie karani. Pański rząd nie ma szacunku ani dla ludzi, ani dla przedsiębiorców z sektora MŚP i firm rodzinnych, które dają pracę milionom osób. A jeśli chodzi o lewicę, zielonych i socjaldemokratów, to chcą oni wywłaszczyć tych ludzi poprzez aspołeczny podatek majątkowy i spadkowy.
W przeciwieństwie do tego mamy do czynienia z cofnięciem się do niższej przeciętności niemal we wszystkich dziedzinach. Aby wymienić tylko dwa przykłady: edukacja i cyfryzacja. W matematyce i naukach przyrodniczych wyniki niemieckich uczniów spadły poniżej średniej UE. W międzynarodowym teście porównawczym Niemcy spadły z 12 na 25 miejsce od 2007 roku. W rankingu cyfryzacji Niemcy zajmują obecnie trzecie miejsce od końca wśród państw G20, wyprzedzone nawet przez Francję i Włochy, którym przekazujemy dziesiątki miliardów euro tak zwanej pomocy na odbudowę po koronawirusie. Kolejnym nierozwiązanym problemem tego rządu jest kryzys migracyjny. Wciąż co roku do naszego kraju napływa liczba ludzi odpowiadająca wielkości dużego miasta i to bezpośrednio do systemów socjalnych. Wiemy, że bardzo się Państwu to podoba. Najwyraźniej nie wystarczy to, co swoim umyślnym łamaniem prawa w 2015 roku sprowadziliście na ten kraj i jego obywateli. Teraz ten rząd wykorzystuje afgańskich współpracowników Bundeswehry, aby wywołać kolejną falę imigracji do Niemiec. Spośród około 4000 Afgańczyków ewakuowanych dotąd do naszego kraju, zaledwie 168 osób to byli współpracownicy lokalni, natomiast ponad 250 osób nie miało żadnych dokumentów. Wśród nich już wcześniej wydaleni przestępcy, osoby znane policji, gwałciciele, pedofile, islamiści, którzy zostali sprowadzeni na koszt państwa i w związku z kolejnym wstrzymaniem deportacji pozostaną tu na czas nieokreślony. Podczas gdy inne państwa skupiają się na bezpieczeństwie i surowcach w regionie, niemiecka polityka interesuje się przede wszystkim ewakuacją Afgańczyków chcących opuścić kraj. Niepowodzenie w polityce azylowej i migracyjnej zapisze się w podręcznikach historii jako największa porażka kadencji kanclerz Angeli Merkel. Finansowe obciążenie przyszłościowe dla naszego kraju sumuje się do ponad biliona euro. Jeszcze poważniejsze są szkody, jakie utrata kontroli oznacza dla wewnętrznego pokoju, bezpieczeństwa obywateli, zaufania do instytucji oraz spójności wewnętrznej kraju. Również jej błędna polityka ochrony klimatu i transformacji energetycznej będzie nas drogo kosztować. Kolejne miliardy euro są rok w rok przepalane, by napełniać kieszenie lobbystów energetyki wiatrowej i zielonej energii, podczas gdy Niemcy wikłają się w planistyczny gąszcz subsydiowania samochodów elektrycznych i opodatkowania CO2. Irracjonalny pomysł jednoczesnego wyłączania elektrowni węglowych i jądrowych odbiera krajowi przemysłowemu, takiemu jak Niemcy, podstawę egzystencji. Bezpieczne i przystępne cenowo zaopatrzenie w energię. Z takim samym zapałem chcą oni subsydiować elektromobilność, nie przejmując się wątpliwym bilansem ekologicznym ani ograniczoną dostępnością surowców potrzebnych do produkcji baterii.
A skąd swoją drogą ma pochodzić ten dodatkowy prąd dla wszystkich tych licznych samochodów elektrycznych, które to chcecie wprowadzić na nasze drogi? O tym najwyraźniej w ogóle nie pomyśleliście, co jest dość zaskakujące i budzi wiele pytań. Albo naprawdę wierzycie, że można przestawić niemiecki przemysł na energię wiatrową, słoneczną i zielony wodór? Wiecie, czego by to wymagało? Musielibyście zwiększyć liczbę turbin wiatrowych dziesięciokrotnie do 330 tysięcy i zabetonować 1/4 powierzchni kraju wieżami z wirnikami. A kiedy nie wieje wiatr, to i tak się one nie kręcą. Czy tak wygląda zrównoważona polityka? My mówimy jasno nie. Takimi niedopracowanymi pomysłami robicie z naszego kraju pośmiewisko na świecie, a z Niemców przegranych w globalnej konkurencji. Nikt w Europie ani nigdzie indziej na świecie nie myśli poważnie o kopiowaniu niemieckiej transformacji energetycznej. Jesteśmy jedynym państwem hipisem, i trzeba to tutaj jasno powiedzieć, które chce naprawdę wdrożyć te szalone pomysły bez względu na koszty, za wszelką cenę, jak to zwykł mawiać Draghi. W ciągu ostatnich 2 dekad cena prądu w Niemczech się podwoiła, a opłata EEG od 2004 roku wzrosła dziesięciokrotnie. W wyniku oderwanych od rzeczywistości celów klimatycznych tej koalicji, w przyszłym roku przez podniesienie tzw. opłaty za emisję CO2 koszt paliwa wzrośnie nawet o 70 centów za litr. To oznacza ceny znacznie powyżej granicy 2 euro, nawet jeśli minister transportu obiecuje coś innego. To nie chroni ani klimatu, ani nie ratuje planety. Ale sprawia, że osoby dojeżdżające do pracy i rodziny, które są zależne od samochodu, stają się biedne. To rujnuje przedsiębiorców z sektora MŚP i wypędza produktywny przemysł oraz setki tysięcy miejsc pracy z tego kraju. Oprócz wszystkich tych obciążeń finansowych, szczególnie niepokoi jedna liczba w bilansie rządu. Spośród wszystkich obywateli UE to Niemcy czują się najmniej wolni. Tylko 11% postrzega siebie jeszcze jako wolnych w swoim codziennym życiu. Zagubiona i nieumiarkowana polityka koronawirusowa tego rządu federalnego ma w tym znaczący udział. Coraz więcej naszych europejskich sąsiadów jeden po drugim szuka drogi powrotu do normalności. Wy natomiast zamykacie ten kraj wraz z jego mieszkańcami w permanentnym stanie wyjątkowym. I zamiast z rozsądkiem i umiarem wycofywać przestarzałe środki, uczniowie i młodzież są nadal dręczeni w nowym roku szkolnym maseczkami i reżimami testowymi, których skuteczność do dziś nie została udowodniona. I ponownie łamiecie obietnicę, którą złożyliście obywatelom, a mianowicie, że gdy każdemu chętnemu zostanie zaoferowana szczepionka, środki muszą zostać zniesione. Teraz to na odpowiedzialności każdego z osobna spoczywa, czy w ramach własnej oceny ryzyka zdecyduje się na szczepienie lub inne środki ochrony, czy też nie. To jest indywidualna decyzja.
A dzielicie kraj i społeczeństwo, gdy rozgrywacie ludzi przeciwko sobie na podstawie tej osobistej decyzji i wykluczacie niezaszczepionych z życia społecznego jako obywateli drugiej kategorii. Wszystkie dzwonki alarmowe powinny zabrzmieć, gdy z ust polityków padają oskarżenia wobec niezaszczepionych jako szkodników społecznych, a nawet wicekanclerz nazywa zaszczepionych królikami doświadczalnymi. A wy wywieracie faktyczny przymus szczepień, nie nazywając tego wprost, próbując wymigać się od odpowiedzialności za skutki waszych błędnych decyzji. Od półtora roku pod pretekstem walki z pandemią prowadzicie politykę złamanych obietnic i nadmiernych ograniczeń praw podstawowych. Od ograniczeń w podróżowaniu i zakazów wykonywania zawodu podczas lockdownu, przez godziny policyjne i środki nadzwyczajne, oczernianie i zakazy demonstracji wobec krytyków, aż po przymus szczepień i drastyczne ingerencje w prawa rodziców i dzieci. I mówicie, że słuchacie nauki, podczas gdy już teraz spekulujecie, jakie nowe ograniczenia praw podstawowych moglibyście wprowadzić po wyborach, mając na myśli zawsze tylko tych naukowców, którzy mówią wam to, co chcecie usłyszeć. Zacznijcie więc wreszcie brać pod uwagę inne stanowiska, na przykład głos 100 lekarzy, prawników i przedsiębiorców, którzy w otwartym liście domagają się jasnych i wiążących deklaracji dotyczących zakończenia polityki pandemicznej. Przestańcie odwracać uwagę obywateli od wielu palących tematów za pomocą siania strachu i paniki. Przywróćcie wreszcie w pełni prawa podstawowe wszystkim, aby ten kraj mógł powrócić do normalności i po bezwzględnej oraz uczciwej ocenie stanu rzeczy zająć się całością swoich problemów i wyzwań. Dziękuję bardzo. Teraz udzielam głosu panu ministrowi.